Witam Was wszystkich serdecznie. Jagiellonia Białystok wraca na europejskie salony. Już w najbliższy czwartek o godzinie osiemnastej czterdzieści pięć podejmie u siebie maltańskie Hamrun w ramach Ligi Konferencji Europy i właśnie o nim ten materiał. Ja nazywam się Maciej Skucha i serdecznie zapraszam na film poświęcony mistrzowi Malty, no i też szansom Dumy Podlasia w tym starciu. Na samym wstępie jednak wielka prośba. Zasubskrybuj ten kanał. Prawie osiemdziesiąt siedem procent osób, które ogląda moje filmy, nie subskrybuje mojego kanału, także jeśli jeszcze tego nie robisz, to serdecznie zachęcam do kliknięcia tego czerwonego przycisku poniżej, no a na łapkę w górę wraz z podbiciem również się nie obrażę. Z góry dzięki. A teraz przejdę już do najbliższego rywala Jagiellonii Białystok. Hamrun Spartans to utytułowany maltański klub, jedenastokrotny mistrz kraju, siedmiokrotny zwycięzca Superpucharu i sześciokrotny Pucharu Malty, który od trzech lat za każdym razem zdobywał mistrzostwo. To też pierwszy maltański klub w historii, który zdołał awansować do fazy ligowej europejskich pucharów. No a to był nie lada wyczyn. Swoją europejską przygodę rozpoczęli od pierwszej rundy eliminacji Ligi Mistrzów, w której po rzutach karnych pokonali litewski Żalgiris Wilno, później trafili jednak na znacznie cięższego rywala, a więc Dynamo Kijów, z którym przegrali aż sześć do zera w dwumeczu. Polegli również w trzeciej rundzie eliminacji Ligi Europy, w której przegrali pięć do dwóch z Maccabi Tel Awiw, no ale w czwartej rundzie eliminacji Ligi Konferencji Europy zdołali pokonać trzy do dwóch łotewski R F S i tym samym wywalczyli historyczny awans. W lidze za to radzą sobie solidnie, obecnie zajmują trzecie miejsce w tabeli, no i w rodzimych rozgrywkach w tym sezonie jeszcze nie przegrali. W jaki sposób gra ta drużyna? Jeśli chodzi o formację, to jest to zwykle ustawienie cztery dwa trzy jeden i różne jego konfiguracje. Trener Giacomo Modica w tym sezonie tylko raz postawił na piątkę z tyłu w meczu z Dynamem Kijów, no a później wrócił do swojego bazowego ustawienia. W poprzednim sezonie Hamrun słynęło przede wszystkim ze szczelnej defensywy, dopuszczało rywali do najmniejszej ilości sytuacji w lidze maltańskiej, a w tym pod tym względem radzą sobie równie dobrze. W tej kampanii w lidze maltańskiej stracili tylko dwie bramki. Nie posiadam jednak dokładnych danych z tego sezonu Ligi Maltańskiej, no a biorąc pod uwagę, że w Hamrun zmienił się również trener, to myślę, że najlepiej będzie się skupić na spotkaniach pucharowych, które też najlepiej odzwierciedlają to, jak Hamrun może zagrać z Jagą. Hamrun to drużyna, która z zespołami z podobnej półki nieco częściej utrzymuje się przy piłce, gra w ataku pozycyjnym, natomiast mając na uwadze, że w eliminacjach mierzyła się z drużynami nieco lepszymi, no to oddawała futbolówkę siłą rzeczy rywalom, grała zwykle bezpośrednio, długimi piłkami, natomiast zdarzyło mi się zagrać również na krótko, co w pewnym momencie skończyło się dla Hamrun fatalnie, no bo tak chociażby stracili bramkę z Dynamem Kijów. Po wznowieniu w zasadzie od własnej bramki bardzo szybko stracili piłkę, później stracili też gola. Hamrun to drużyna, która ma problem z takim wysokim pressingiem przeciwnika, także jeśli będzie wznawiać na krótko z Jagiellonią, to warto mieć to na uwadze i warto taki wysoki pressing stosować. Największy problem mają jednak z piłkami za linię defensywy. Grają dosyć wysoko ustawioną linią obrony, no a że ich defensorzy to nie są na takim poziomie demony prędkości, no i mają też problem z taką oceną sytuacji boiskowej, no to Hamrun często traci w taki sposób bramki. Mają ogromny problem, gdy ktoś zaatakuje szybciej. W lidze maltańskiej to przechodzi, no ale w pucharach już nie. To jednak zespół, który ma również swoje atuty, przede wszystkim w ofensywie, w której grają w różnorodny, ale przede wszystkim bezpośredni sposób, często decydując się na dośrodkowania, przede wszystkim z prawej strony boiska, co doskonale pokazuje ta mapka dośrodkowań z meczu przeciwko R F S, w którym Hamrun wywalczyło awans do Ligi Konferencji Europy. Często te wrzutki kończą się na dalszym słupku po lewej stronie, gdzie sytuację zamyka Saliu Thioune, na którego warto zwrócić uwagę. To dwudziestojednoletni Włoch, który w tym sezonie w taki sposób zdobył trzy bramki, świetnie odnajduje się na zamknięciu, ale potrafi również zrobić różnicę w pojedynkę z piłką przy nodze. Także Norbert Wojtuszek, który prawdopodobnie zagra na prawej stronie defensywy w Jagiellonii, powinien mieć go na oku. Kolejnym piłkarzem, na którego warto zwrócić uwagę w tym zespole, jest Joseph Mbong, dwudziestoośmioletni prawy skrzydłowy, który w tym sezonie zdobył cztery bramki, zaliczył aż sześć asyst. Jest to sześćdziesięcioośmiokrotny reprezentant Malty, który potrafi bardzo dobrze dorzucić piłkę z prawej strony i jest też takim liderem drużyny. Natomiast warto pamiętać, że jest to tylko Liga Maltańska, poziom znacznie niższy od polskiej ekstraklasy, co pokazuje chociażby ranking Opta, według którego, aby tak przełożyć to na polskie warunki, jest to mniej więcej poziom pomiędzy pierwszą a drugą polską ligą. Samo Hamrun to oczywiście najlepsza drużyna w rozgrywkach. Obecnie w trzech ostatnich latach zdobywała mistrzostwo, natomiast gdy przełoży się to na polskie warunki, nie jest to absolutnie drużyna na poziomie ekstraklasy, a raczej mniej więcej na poziomie pierwszoligowego Śląska Wrocław. Jagiellonia w tym rankingu plasuje się znacznie wyżej, no i jest też zdecydowanym faworytem tego spotkania. Oczywiście ten mecz z Legią Warszawa idealny w wykonaniu drużyny trenera Siemieńca nie był. Jagiellonia przy Łazienkowskiej dała się kompletnie zdominować, dopuszczała rywali do sporej ilości sytuacji, no a sama kreowała ich jak na lekarstwo. Natomiast jak mawiał klasyk, jeśli nie potrafisz meczu wygrać, to chociaż go zremisuj. No i też tak Jagiellonia w Warszawie zrobiła. Później ten mecz z Lechem był już kompletnie inny. Jagiellonia zagrała znacznie lepiej, kreowała więcej sytuacji, grała intensywnie. Ten mecz mógł się podobać, błyszczał chociażby Oskar Pietuszewski. Generalnie Jagiellonia w ostatnim czasie jest w naprawdę dobrej formie, pomimo tego, że z Lechem nie wygrała, to pokazała się z naprawdę bardzo dobrej strony i udowodniła to, że jest w bardzo dobrej formie. Generalnie w tym sezonie przegrała tylko raz na inaugurację z Bruk-Bet Termaliką Nieciecza, także to jeszcze tym bardziej uwypukla tutaj rolę faworyta Jagiellonii w tym spotkaniu. Zresztą bukmacherzy również pod tym się podpisują, no bo dają w tym meczu Jagiellonii na zwycięstwo siedemdziesiąt sześć procent szans, szesnaście procent na remis i tylko osiem procent dla mistrza Malty. Obowiązkiem Jagiellonii w tym spotkaniu jest po prostu zwycięstwo. Jakiego meczu należy się spodziewać? Myślę, że to będzie spotkanie, w którym to Jagiellonia będzie przy piłce, Jagiellonia będzie dominować, budować ataki pozycyjne, a Hamrun będzie liczyło przede wszystkim na szybkie przeniesienie ciężaru gry na połowę Jagiellonii długą piłką, zagranie na prawą stronę i dośrodkowanie z tamtej strefy na dalszy słupek. Myślę, że w taki sposób mistrz Malty jest w stanie Jagiellonii zagrozić. Dlatego myślę, że warto uczulić bocznych obrońców Jagiellonii na ten element gry, no a w ofensywie Jaga powinna grać przede wszystkim swoje. Szybko, intensywnie, na jeden kontakt. Myślę, że w takich warunkach Hamrun może się szybko pogubić. No i myślę też, że taką mocną stroną Jagiellonii w tym spotkaniu mogą być piłki za linię defensywy w kierunku chociażby szybkich skrzydłowych. Tak jak wspomniałem, Hamrun ma z tym spore problemy, no a Jagiellonia potrafi wciągać na własną połowę zespoły zdecydowanie lepsze niż mistrza Malty. Dajcie znać w komentarzach, jakiego meczu Wy się spodziewacie oraz jaki wynik typujecie. Ode mnie trzy do zera dla Jagiellonii Białystok, no to powinna być po prostu formalność. Mam nadzieję, że z tego filmu dowiedzieliście się czegoś nowego na temat najbliższego rywala Jagiellonii Białystok. Jeśli tak, to oczywiście zachęcam do zostawienia łapki w górę wraz z podbiciem, no i subskrybowania tego kanału, aby kolejnych takich filmów nie ominąć. Dzięki za uwagę, Maciej Skucha, kłaniam się nisko, do zobaczenia i miłego meczu już w czwartek życzę. Cześć!